W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi nam o gotowości na Jego przyjście. Wy też bądźcie gotowi, gdyż o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Jezus zachęca nas, abyśmy nieustannie byli przygotowani na moment Jego powtórnego przyjścia. Warto sobie postawić pytanie w tym momencie i w tej chwili, czy teraz jestem gotowy na powrót Jezusa? Czy jestem gotowy, żeby się z Nim spotkać? Jakim, w jakiej kondycji jest moje serce? Czy rzeczywiście ono jest gotowe na spotkanie się z Jezusem? Jeżeli nie, no to przede wszystkim trzeba biec do sakramentu pokuty i pojednania. Warto zadbać o to, żeby być nieustannie przygotowanym na Jego przyjście, bo nie wiemy, o której godzinie i w którym czasie On przyjdzie. Dlatego też tak ważna jest nieustanna gotowość naszego serca do spotkania z Jezusem. Dlatego dbajmy o to, abyśmy byli jak najczęściej w stanie łaski uświęcającej. Błogosławię Ci w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.